Bardzo dziwna akcja. Jestem właśnie na serwerze razem ze Smawem, gdzie sobie gramy nasz survival e, i wbił ktoś do nas na serwer i nie mamy pojęcia, kto to jest. E, ta, tam jest? Żeby tak pokazałeś.
Tam się buduje coś.
Tam się buduje, okej, obczajmy, o co chodzi, ma super dziwnego skina e, i nie odzywa się do nas na czacie, pisaliśmy do tej osoby przed chwilą i nic nie odpisuje nam.
Czekaj, czekaj, nie podchodź tak blisko.
No dobra, okej, trzymamy tak ten, okej, więc o co chodzi?
Czekaj, bo cię zauważy jeszcze.
Czemu tu jesteś na serwerze? Skąd masz I P? Musimy tu podkreślić, że nikt poza nami, poza mną i Smawem, nie ma I P do tego serwera, przynajmniej tak myśleliśmy.
My God.
Nieważne, no super. Więc robi się mega dziwnie. Zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz oglądać nasz tutaj survival, bo chcieliśmy właśnie robić ze Smawem serię z tego świata, ale nam ktoś tu zaczyna przeszkadzać. E, podaj hasło. Podaj hasło? Czy jakie hasło?
No a co nam się wala na świat bez hasła?
No, no nie wiem właśnie, o co chodzi, ale, ale nie, nie mamy żadnego hasła.
Niech poda hasło jak już.
Jakby Smav.
Ale on o tym nie wie.
Nie ma żadnego hasła. Aha, okej. Aha, dobra, dobra, bardzo sprytne.
Aha.
Dobra, więc chciałem tu zagrać, ale to nasz serwer. Nie może tu sobie każdy wbijać. E, nie wiem, o co chodzi. Jesteś widzem? Nie wiem, czy to jakiś widz tu wbił? Nie mam pojęcia, o co chodzi.
A jak widz, to pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy bardzo serdecznie oczywiście, ale, ale jednak to jest nasz prywatny serwer, Smav, i my tu mamy grać.
<laughs>
Tu jest mój domek, o proszę bardzo, zaraz wam mogę pokazać. Tu jest Smawa, jest taki, co to za wprowadzenie do serii? Ale to, ale po to jest serwer, ale to nasz serwer, kropka.
Ale po to jest serwer.
Tym razem napiszę kropkę, żeby było widać, o co chodzi.
Ej, no.
Dobra, obczajmy.
Z jednej strony ma rację, jakby serwery są od tego, żeby grać.
No tak, są od tego, żeby grać, ale nie po to, jakby, czy wbijasz cudzym ludziom na świat, no są publiczne serwery naszej trójki.
No racja, co on tu odwala?
Griefer to może być ktoś, kto nam spali domek, to może być naprawdę ktokolwiek obca osoba na serwerze, ja sobie nie życzę, więc stary, według mnie powinniśmy po prostu...
Ej, nie, mo tak. Nie no, masz masz rację, nie nie przydzieliliśmy działki, nie daliśmy kuboida, więc chodź po chodź po zapalniczkę i kończymy to przedstawienie.
<laughs> Tak, nie było coś takiego. Dobra, dobra, czyli masz zapalniczkę przy sobie, bo ja mam tylko żelazo, nie masz, dobra, to...
Nie mam, mam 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 pochodnie, ale to się chyba nie odpali od pochodni.
Eee, chyba nie, dobra, zróbmy zapalniczkę, podpalimy i może po prostu zbanujemy tą osobę zaraz, bo to jest jakieś nieporozumienie, ja nie wiem, co to chodzi.
<chuckles> Oj, sorry.
Eee, nie wiem, czy widzę takie coś mieliście, jakieś włamy na serwery, mm, bo...
Ej, nie, ale może jak zobaczy, że wiesz, idziemy z zapalniczką, to się
Ej, bo w sumie ta osoba ma skin hakera, no nie? Zobacz, obczaj, taki Anonymous.
to się przestraszy. No miał coś takiego, miał. Ty masz gdzieś tutaj kurde.
Właśnie nie wiem, gdzie ja mam flinta, stary, bo ja mam taki bałagan w skrzynkach.
A masz żelazo?
No żelazo to ja mam, żelazo mam, a masz gravel pod ręką? Macie siekierę?
Kurde, to jest chyba gravel.
Siekierę trzymamy. Tak, że... A masz, yy, a masz flinta?
<chuckles> Tak, zróbmy deala.
Cześć, zrobimy tak. Flinta. No to stary, zrobimy zapalniczkę z krzesiwa od tej osoby po prostu. Nie mam.
I spalimy mój a.
A. Okej, trochę lipa, dobra.
No i nasze marzenia legły.
<laughs> To nasz plan cały poszedł, no, no nie.
Mam! Mam, stary!
Masz? Dobra, dobra, git, git, to podeślij, podeślij, podaj, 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 dobra, okej.
Wykopałem.
Po prostu spalimy, pożegnamy się, no sorry jakby, przepraszam, wiesz, to trochę niemiłe i to jest taki niemiły początek serii, a my tutaj chcemy robić po prostu survival, ale jakby, w sumie to jest całkiem ciekawe. Ktoś wbił na serwer i od tego zaczynamy, ale co?
Nie, nie, czekaj, czekaj.
Weź, e, nie róbmy, że to my spaliliśmy, tylko że to ogień przyszedł z netheru. Weź podpal jeszcze netherracka tam przy netherze i że to się zajęło, a my uciekniemy.
O, okej, dobra, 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 okej. My jesteśmy tutaj niewinni i tutaj po prostu się podpaliło.
On tu stoi!
Co?
On tu stoi!
Czy?
On to widział!
Gdzie? O nie! Zobaczy to!
On ucieka.
Zobaczy to, dobra, dobra, to sobie po prostu może zbanuję tą osobę? Ban, re, poison. Dobra, okej, nie ma, nieważne, nie było tematu. Ten domek ich się pali tutaj spokojnie. My mamy już to z głowy e, i pokażę wam, o co chodzi na tym świecie. No więc tak, e, już widzieliście mój domek w sumie. Tutaj widzę, że Sma wybudował dzisiaj studnię jakąś. Mamy taki mały port i to co, no?
Czekaj, jesteś przy studni? Bo ja się zapatrzyłem w te płomienie, jak pochłaniają dom, ale idę do ciebie.
A, a pochłaniają? O, rzeczywiście pochłaniają, dobra, bez kitu, dobra, trochę, ej, trochę się czuję źle, że to zrobiliśmy, ja przepraszam bardzo, ale no to jest nasz serwer, no nie będziemy tutaj wpuszczać obcych ludzi. E, ej, twój domek jest naprawdę wypasiony.
Nie chciał współpracować, tak? Stary, czekaj, zrobię ci M T V Cribs, poczekaj. Nie wchodź.
Okej, dobra, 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 nie wchodzę, bo się zmieniło, to się zmieniło od kiedy ja tu byłem ostatnio, no.
Zatrzymaj się przed drzwiami. Chociaż ja nie mam drzwi.
O, i krówki masz, fajnie. No i co, co tutaj się dzieje, Smav? Opowiedz.
Yy, zapraszam.
Co masz w swoim domku? Okej, dzień dobry, ja tu z kamerą chodzę.
Nie, nie mam, nie mam drzwi, co prawda.
Właśnie widzę, taki lubisz, jak się przewietrzy trochę, okej, czaję, super.
<laughs> Tak, jest przewiew, jest przewiew.
Ja też trochę nie mam drzwi tak jakby, ale dobra. E, I co tu masz? Wow, jakie schody nowoczesne, spoko.
E, tak, schody są, ale nie da się po nich biegać, trzeba skakać jednak.
Okej, a to nikt się nie wywali przynajmniej może, właśnie.
Tak, ale wyglądają super. Ale naj-, moje ulubione miejsce tutaj to jest balkonik, stary, siadaj sobie.
Uuu, la, la, tutaj masz wypasione, panie pa, a co, czy mnie poczęstujesz?
Patrz.
O, masz mincho z tych krówek z zadomku, okej.
Kotleta. Tak.
Fajnie, fajnie, bardzo mi się tu podoba, stary, masz spoko widok na moją Hawirę! E, no, więc napiszcie, widzowie, co sądzicie o naszym świecie i co byście chcieli na nim zobaczyć. Na pewno to, co będziemy robić, to będzie tutaj więcej farm. Mm, o, tutaj widzę, że e, rozmnażasz krówki bardzo dobrze, masz tu jakieś...
Tak, tak, no bo nie mam kotletów już prawie.
Uuu! Ja sobie podkradnę, bo ja...
O, tu są.
Ej, ja ci mogę dać trochę chlebka, bo ja mam farmę, wiesz, pszenicy, to ja trochę chlebka mam.
Nice.
E, I w sumie, widzowie, mogę wam pokazać jeszcze u mnie, jak to wygląda do końca, bo w sumie nie oprowadziłem was, tak? To, to chodź, Smav, ciebie też oprowadzę, chociaż ty wiesz, jak wygląda mój domek, bo się tam dużo nie zmieniło ostatnio.
Idę, idę.
E, ale no, mamy w planach to wszystko fajnie rozwijać i jeżeli tu będzie e, dużo łapek w górę, to odcinek wskoczy na kanał już jutro. Tak samo, Smav, ty kręcisz na ten, e, z tej serii, no nie?
Tak.
Od dzisiaj, więc po tym odcinku wpadajcie do Smava i oglądacie u niego odcinek. A ja tak, tutaj mam do robienia potek, maszynkę, e, ozdobnego bambusza, bo e, niedaleko mamy dżunglę naprawdę bardzo fajną, e, a na górze jest...
Tak, zapraszam. Wow. Ej, gdzie masz?
E,
Gdzie? Tu masz do potek maszynkę. Stary, ale pomysł, ale wpadłem na pomysła.
a, ta, ta, ta. Co? Jaki wpadłeś pomysł? Co, co, co?
Stary, zróbmy sobie potkę na...
No. Na!
To jest! <laughs>
Dobra, to było niezręczne. Co jest grane? Czekaj, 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 cześć. No i jak? Zbanowałem.
Nie mój dom. No sorry, zban...
What?
O co chodziło? Jak... Czy, czy ja zbanowałem? Czy ja zbanowałeś? Czekaj.
Ty dałeś bana znowu, czy o co?
Smav! Chwila, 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 chwila.
Ale on bana?
Tak, dałem bana, dałem bana, ale czy to nie jest twój troll, Smav? Bo ty tak zacząłeś mówić dziwnie i nagle ta osoba wbiła na serwer. Czy to nie jest twój... Smav, czy to jest twój troll? Okej, okej.
Eee. <laughs>
Mam to, nagrywałeś odcinek, że to jest twój troll.
Nie no, stary, żartuję, to nie jest mój troll. Ale ja myślałem, że to jest twój troll.
No okej, ale właśnie, okej, to nie jest mój troll, A, a B, ta osoba cały czas wbija. Ja wam nic nie niszczyłem. Okej, okay. <laughs> Niszczysz nam serwer, jakby come on. Psujesz tam zabawę tutaj, w sensie jakby, nie wiem, budujesz się tutaj, tutaj, a tutaj, tutaj mieliśmy inne plany, gdzie jakby ja tu chciałem zbudować port, jakby tutaj miała być kontynuacja portu, wielki port miał być nad wodą, a y, ty tutaj budujesz y, to twój dom niby?
Stary, otrząśnij się. Kim ty jesteś? Ła, ła!
Jakby, nie, czemu nie mogę nic, od kogo jesteś? Właśnie, i tak masz duży. No tak, no jest duży port, ale miał być większy. Eee, nie, nie podoba mi się. Smav, powiedz mi, czy to jest troll?
Nie, nie, nie.
Serio, bo jakby nie wiem, czy się mam martwić o serwer, że ktoś się nam włamał do konsoli jakoś? Od siebie jestem.
Tak, to jest mój kolega Maciek. Chodź, zapoznam cię. Nie no, żartuję, stary, nie znam go.
Dobra, spytam, jak masz na imię? Dobra, nie, spytam się. Okej, jeżeli e, i czemu nie mogę cię zbanować? Ban. Czy mogę zbanować w sumie, no nie? Ale jakby, może, czekaj, ban I P.
O.
Zobacz, jest taki ban I P. Aha, ale nie mogę tak wpisać, bo nie znam I P.
Masz tą zapalniczkę?
No nie, no mam zapalniczkę. Tak, dobra, podpalamy to, podpalamy, stary, to i koniec. Koniec tematu. Pyk. Tylko sam się podpaliłem. E, chyba tym razem się udało, nie wiem e, czemu wcześniej to nie działało.
<laughs> Nie. Dobra, ej, bo on się... Jak, jeżeli on znowu wejdzie jakimś cudem, to wejdzie w płomienie!
No, no wbija znowu, no o co chodzi?
Ale w płomieniach jest chyba.
Jest pomijak i zginie.
Patrz, pali się!
Okej, dobra, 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 no jest kawałeczek spawnu tutaj, więc można z nim znaleźć. W ogóle to jest mega dziwne, że on tutaj trafił. Skąd on wie?
Dawaj, lutujemy, może ma jakieś diaksy, jak padnie.
Gdzie my jesteśmy?
A nie, ten skasił się.
Co, bijemy? Dobra, czekaj, no. Uderzam, spróbuję zabić, spróbuję zabić, zobaczymy, zobaczymy. Okej, dobra, zabiję tego gościa. Nie wiem, o co chodzi, nie miał w sumie nic przy sobie cennego. Ja założę na wszelki wypadek sobie, o, taki secik. Na wszelki wypadek, bo może być...
A ja mam w, ja mam w plecaku.
Ja nie słyszę. A gdzie indziej mogę budować dom? Na innym serwerze! Swoim najlepiej. Jakby come on! Czemu? Czemu? Dobra, domek jest załatwiony, ja chcę tu. Jak z kimś takim rozmawiać, Smav? O co chodzi?
Napisałem mu, żeby na singla szedł.
Tak, dokładnie, na singla, jakby, przepraszam, no jeżeli jesteś widzem, to naprawdę sorry, ale to nie jest serwer do gry z widzami, tylko to miał być serwer dla youtuberów, gdzie my sobie tutaj budujemy, dla moich kumpli e, i, i Smawa kumpli i no nie wiem, no, no jakby robi się niezręcznie, kiedy ktoś wbija obcy i czemu nie mogę...
<laughs> No jakby na przykład ja się boję teraz o moje skrzynki.
Ej, a weź ty, ty spróbuj zbanować, spróbuj go zbanować.
Ban.
On lata! I ma T N T!
Co?
Dobra, szybko, ba- ej, ty banuj, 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 banuj.
Wait, wait, wait. Ban.
I co?
Banowałem.
No nie zbanowałeś, jest tutaj!
Nie, nie. Teraz zbanowałem.
Okay, nie zbanować, ban...
Nie!
Re...
Nie!
Zabrał mi opa! Dobra, to się stale...
Zabrałem.
Ma Creative i rozwala moją farmę!
Nie! Uciekaj! Uciekaj!
Dlatego jest za wiele! Nie, ja nie chcę robić czegoś takiego!
Bigo, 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 bigo.
No jak mam go bić? On ma Creative'a, ziom! Ma Creative'a!
Co?
No nie da się, nie da się, moja farma!
Nie, ja go banuję znowu.
No nie, przestań! Stój, no! Ej, dobra, musimy...
Ej!
Nie.
Nie działa mi komenda.
No właśnie nie działa, bo zabrał nam opy, też nie mogę! Ban!
Co?
Nie mogę kick, repo, ison, sześć sześć sześć. To dajcie mi zamieszkać. No ja nie mogę! Jak mamy da... W T F, czemu nam to robisz? Oddaj O P, dokładnie! Ej, bez kitu teraz się boję ten serwer.
Ej, co jest? On się włamał.
A wy czemu?
Jak on to...
Czemu to nie jest śmieszne? Smav, to jest twój troll, no!
Ej, ale on nie może mieć do konsoli dostępu, nie, będą, nie mając dostępu jakby do komputera.
No właśnie wiem, bo to jest postawiony serwer.
Na którym stoi serwer. What the...
Mam dostęp do maszyny!
Co jest? To jest? Ale to...
Nie, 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 dobra, dobra, stój! Jakby come on, okej, git, git, git.
Nie!
Czekaj, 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 czekaj. Na razie pozwólmy, że zamieszkał. Musimy rozkminić czemu.
Tak, dziury nie robi.
Dobra, mieszkaj sobie tu, okej? Dobra, po prostu dajmy na razie, wiesz. Musimy jakoś to wynegocjować. Jakby też nie chcę, żeby on tu mieszkał.
Niech on się wybuduje, nazbiera itemy i mu wszystko potem zniszczymy i jemu się odechce tu grać.
Ale on nie chce zbierać temu, on ma creative'a, mordo. Widziałeś? On lata. On lata. Jakby on nawet nie musi zbierać sobie tych rzeczy. My nie mamy creative'a, my nie mamy nawet, my nie mamy... Ja, nawet gdybym chciał, to bym nie mógł cheatować na serwerze teraz.
No nie.
Więc jakby...
Nie, ja się, ja się go trochę zaczynam bać, bo on się <laughs> zbliża do mojego domu.
Nie, zalepisz te dziury. Okej, zobaczymy. Zalepisz te dziury po sobie, jakby przynajmniej tyle, skoro już cheatujesz. Skoro masz tam grę, to przynajmniej nie rozwalaj nam mapy. Nie mam dirta. On ma creative'a. I teraz zgrywa się, że nie ma dirta. No pięknie, no ja nie mogę, naprawdę. Czy to jest jakiś żart?
Chodź, on tu, chodź, on tu coś buduje znowu.
Nie wiem, widzowie, czy to jest prank Smawa? Nie wiem. Jakby...
Chodź na środek, on tu coś buduje.
Co tu budujesz znowu? Nie! No nie! Czemu? Co to ma być?
Ej, do...
Domek na środku! Plus... Czy to jest ładne? To jest super brzydkie. To wygląda jak...
Dobra, dobra, nie udawaj stary, że to <laughs> już jakby czaję, ale to jest coś od ciebie, nie? To jest jakiś twój znajomy.
Nie jest ode mnie. No nie jest ode mnie, no! Zobaczysz na YouTubie, że to nie jest ode mnie.
No i <laughs> jak, ale no przecież to nie mój serwer.
No nie, no nie rozwalałbym sobie farmy, no! Bym tobie rozwalił farmy, to, to był mój żart. Dlatego to sprawia, że ja myślę, że to może być twój żart. Oj, z ręką na sercu.
Ale to jakiś twój kolega admin, nie ma nikt dostępu do twojej konsoli, do twojego komputera?
No te... Wiem, myślisz, że to się mógł włamać mi na kompa?
No jakiś haker, no kurde, nie widzisz, tu stoi, buduje.
To ma skin hakera, to jest zaraz śmieszne. Czy haker miałby skin hakera, jakby...
<laughs>
W sumie możliwe. <laughs> Jakby w sumie to ma sens, okej, ale...
W sumie. <laughs> Ale...
I ten nick w ogóle, Repoison sześć sześć sześć, super jakiś dziwny ten nick. Nie mam bladego pojęcia.
sześć, sześć, sześć. Dobra, chodź, e, masz zapalary, to chodź, ja mam T N T, wysadzimy mu to.
No nie, no rozwali mi wszystko. Okej, okej, wiesz co? E, spoko, spoko, ale ty.
Chodź, chodź, bo ja mu zabrałem, jak on stawiał. I patrz, tylko to będzie szybka akcja, nie?
Okej. To, ale to ty robisz, ty robisz, ty, ty robisz, ty robisz, ja tego nie robię, stary, bo...
To daj zapalarę.
No dałem ci zapalarę, ja się w to nie bawię. Ja mogę popatrzeć z boku, co robisz.
A, jest. Dobra, to...
Ja nie podpisuję się pod niszczenie tego domku. Hakerze! Ja... Y, y, czy jestem, jesteś hakerem?
Patrz, co mam.
Jakby tak po prostu chcę spytać.
Uuu, a co ja tu trzymam?
O nie!
<laughs>
<laughs> Dobra, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, ale ja nie podpisuję się pod tym. Ja, ja patrzę z daleka, nieważne. No to jest haker, cheater jakiś do tego.
Uciekamy!
No bo na creative, to jest survivalowy serwer, ej.
O nie, jaką wyrwę zrobiłem, kurczę.
No super. No stary, jakby też tam... O, o, o.
Zniszczyłem... O, o!
O, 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 o nie, okej, okej, dobra.
O, o! <laughs> Czekaj.
Nie, to jest bez sensu.
Ja ubieram.
Widzowie, nie wiem, czy mamy... Czy my mamy... Muszę wejść na maszynę po pierwsze, a po drugie chyba będziemy musieli serwer zmieniać, stary, ten serwer.
Ej, nie, na początku było śmiesznie, ale teraz kurde.
Nie, to mega mi się nie podoba, jakby myślałem, że będzie fajny początek serii, że ktoś nam wbił, ale no nie.
Ja się czu-, ja się czuję, ja się czuję tutaj zastraszany.
No totalnie, to jest super niefajne, nie wiem. Widzowie, czy mieliście coś takiego, takiego, co o tym myślicie? Ktoś nam wbił na serwer, a teraz macie dirta? Nie. Eee, I zmieniamy serwer, jeśli będziesz tak tu robić. Ty też nie masz opa, tak? Zabrał ci.
No nie mam, komendy mi żadne nie działają.
Bo jest najgorsze to, że ja do konsoli nie mam wstępu teraz. Właśnie, słuchajcie, sprawdziłem i nie mogę wejść na konsolę.
Hmm.
I buduję z diaksów, no!
O, <laughs> jest!
No ziom, no to jest totalna przesada!
Masz kill off?
Nie, no mam kill off, ale...
Dawaj to, dawaj to, dawaj to, dawaj to.
No to jest cheatowanie, stary, to jest też...
Dawaj to, dawaj to, nieważne, jak do jak.
No nie, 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 okej, dobra.
A! Żartowałem, żartowałem.
Przekichane, przekichane, ta, żartowałeś, rozwalasz mu domek. Ej, czekaj, masz Discord?
Stary, zbieraj to, ała!
Nie mam pojęcia, możemy... Okej, to jest mega dziwne. Stary, zginiesz!
Nie! Padam, padam, mam loa!
Zginiesz, no nie masz szans. No jasne, że padasz, jak on ma creative'a, a ty jesteś na survivalu, no.
Ała!
I nara, nie ma ciebie. No nie, bez sensu. I teraz naprawdę nie wiem, co mam zrobić.
Mój cały exp, nie wierzę w to.
Macie. Co mamy? A który level miałeś? Macie teraz godzinę.
Wow. Miałem czterdziesty level chyba.
Stary, mamy godzinę nad przekminieniem tego? Jakby ja już teraz wiem, że nie chcę.
Czekaj. Co się, a co, co się, co się stanie jak, jak co? Po co nam ta godzina?
I tak, a co jak cię tu nie chcemy za godzinę? Jakby dokładnie, jakby co zrobić, no.
Za godzinę to niech on robi out. Znaczy już niech robi out. Za godzinę to ma go nie być.
No, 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 niech się godzinę tutaj zbuduje diamentowy dom, e, wyjdzie z serwera, my sobie go zbierzemy i będziemy wszyscy szczęśliwi. To jest dobre, będziecie musieli zechcieć. No, no nie wiem, czy to tak działa. Nie wiem, czy możesz zmusić kogoś, żeby chciał e, grać z tobą w Minecraft. Na przykład ja nie chcę z tobą grać w Minecraft, jesteś super niemiły, bo tutaj budujesz super cheaterskie domki.
Ja, ja mu będę gryfował.
Jesteś cheaterem i cię tu nie chcemy. Zbanuj, zbanuj nas.
Bije mnie!
Bez sensu, stary. Zupełnie bez sensu.
Ej, ja mu grifuję ten dom, nie? Nie będzie tutaj.
No, no, też to będę po prostu zbierać. Dostajecie bana. No nie dostaniemy bana, to jest to nasz serwer. Nie możesz nas zbanować.
<laughs> Gościu myśli, że da nam bana na własnym serwerze.
Nować, kropka. No, to było jakieś mega głupie.
Chociaż kurde, on jakoś tu wszedł.
Ej, nie, ale w sumie ma tu konsolę, a my nie mamy.
<laughs> Kurde, ej.
No nasz. Mój i Smawa. Kropka. Okej? Nie wiem. Nie wiem, czy oglądasz ten filmik, ale to nie jest śmieszne, Repoison sześć sześć sześć. Chociaż jestem ciekaw, jak tu wbiłeś, bo to jest mega.
Nie będziesz tutaj stawiał żadnych klocków. E...
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ja nie wiem w sumie teraz mam nawet... Nie, nie chcemy. Jakby o to chodzi, że nie chcemy z tobą grać. Jakby jak chcesz... No chciałem już... Stary, mam bana. Mam bana!
Ej, czemu? Co?
Mam bana na własnym serwerze, no!
Co? Ja też dostałem!
No nie! Okej, okej, okej. Trzeba to przekminić, stary. Mamy godzinę. E, zróbmy tak, że wbijemy na serwer i przekminimy to, stary, jakoś. Może pozwólmy tej osobie, żeby zamieszkała gdzieś indziej, daleko od nas. Albo coś. Nie mam pojęcia. Słuchajcie, widzowie, teraz macie na ekranie dwa fajne filmy, w tym jeden film Smawa, więc e, wybierz sobie jeden z tych odcinków e, i zapraszam na niego, bo, bo ten odcinek się już kończy, bo w sumie jesteśmy bana na godzinę, więc nic więcej tutaj teraz nie nagramy. Siema.